To jest bez sensu, to nie ma sensu, to jest głupie. Jak to wszystko powiedzieć po angielsku? Dziś podam Ci kilka propozycji, dzięki którym wyrazisz swoje niezainteresowanie, czy też dezaprobatę, powiesz, że coś jest bez sensu, może czasem głupie, że może nie chcesz przykładać do tego ręki, więc zawsze wtedy, gdy się z kimś nie zgodzisz, czy może też czegoś nie zrozumiesz, użyjesz właśnie tych słów. I zacznijmy od pierwszego, takiego dość uniwersalnego, czyli it doesn't make sense. It doesn't make sense, albo czasem ktoś powie it doesn't make any sense. Czasem też usłyszysz taką wersję it makes no sense. It makes no sense. Więc pamiętaj z tym robieniem sensu, w jakiejś formie robienie sensu. Oznacza to po prostu, że coś nie ma sensu, ale niekoniecznie wtedy, gdy ktoś się z tobą nie zgadza. Czasem to zostanie użyte w sytuacji, gdy ktoś czegoś nie zrozumie. Na przykład powiesz coś po angielsku nie bardzo poprawnie, albo też bardzo niepoprawnie, niezrozumiale i wtedy ktoś może powiedzieć it doesn't make any sense. I don't get it. I don't understand. Natomiast też, gdy przyjdziesz do kogoś z pomysłem życia, a ten pomysł się tej osobie nie spodoba, to też jak najbardziej powiem it doesn't make any sense. Albo na przykład może powiedzieć it's pointless. It's pointless. To jest bezcelowe. Dosłownie to oznacza to słowo pointless. Pamiętamy, że to less, ta część, to jest jakby bez czegoś. Na przykład fearless to będzie strach bez, czyli bez strachu, czyli nieustraszony. A pointless, bezcelowy. Alright, maybe you want to do something, but it's pointless. A takie powiedzenie znasz w języku polskim? Nie ma to ani ładu, ani składu. Mówi się tak u Ciebie w okolicy? Daj znać w sekcji komentarzy. Po angielsku takim odpowiednikiem tego może być there is no rhyme or reason to it. There is no rhyme, czyli nie ma w tym rymu, czyli nie ma rymu, czy reason, powodu to it, do tego. Ani to się nie rymuje, ani to nie ma zbytnio sensu do zrobienia. Nie ma to ani ładu, ani składu. Wszystko jest pomieszane. To tak też możesz zareagować na przykład na propozycję od Twojego rozmówcy. There is no rhyme or reason to it. Ale też bardzo często usłyszysz, oby nie, oby jak najrzadziej, słowo ridiculous. Ridiculous to jest coś niedorzecznego. I można po prostu powiedzieć it's ridiculous, to jest niedorzeczne. To, co ty mówisz, it's ridiculous. But you can add something like it's just plain ridiculous. To słowo plain ma kilka znaczeń, ale do podkreślenia jakiegoś przymiotnika to jest takie po prostu, zwyczajnie, czyli to jest po prostu niedorzeczne. It's just plain ridiculous. Come on, don't be ridiculous. Nie bądź niedorzeczny, czy też niedorzeczna. Następna propozycja to jest joke, czyli żart. Tym też możemy wyrazić naszą dezaprobatę. Is it a joke? Czy to żart? Or you can say it's a total joke. Albo Amerykanin powie coś w stylu total joke. So it's a total joke. To jest totalny żart. You must be joking. It's a total joke. I na sam koniec też coś ciekawego, związane trochę z pieniążkiem, tak możesz to sobie skojarzyć. Natomiast jeżeli Ci się podobało, niezmiennie możesz dorzucić coś od siebie. Jeżeli podoba Ci się angielski ze mną, to ja mam tego więcej. Teraz to już będą, nie wiem czemu patrzę na zegarek, setki, o ile nie tysiące materiałów. I z pewnością możesz w nich nauczyć się nie tylko podstaw angielskiego, Ale też takiego przyjemnego podejścia do nauki tego języka, czego Ci życzę. Zaś ostatnia propozycja to I can't make heads or tails of it. Heads or tails, znasz to? Tego się używa w sytuacji, gdy na przykład chcemy z kimś zagrać w orzeł czy reszka, gdyż moneta ma jakby głowę i ogon. Tak? Głowa i ogon, tak sobie to można skojarzyć. My mamy orzeł czy reszka, a w języku angielskim to jest głowa i ogon, więc głowy i ogony. I can't make heads or tails of it. To I can make it może być zrozumiane jako nie mogę tego zrozumieć, tak? Nie mogę tego ogarnąć. Nie wiem, gdzie to ma tę część pieniądza lub tę drugą część pieniądza. Nie wiem, gdzie to ma ogon, a gdzie to ma głowę. Tak sobie możemy skojarzyć to. Więc patrzę na to coś w formie na przykład monetki i to jest takie dla mnie niezrozumiałe, tak to dla mnie nie ma sensu, że nawet nie wiem, gdzie tu jest orzeł czy reszka tego czegoś, o czym mowa. Widzisz? Pomaga? Mam nadzieję, że do tego materiału nie użyjesz żadnego z tych propozycji, ale w codziennym angielskim życiu Ci się przydadzą. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!